Ziomeczki, z tej strony Miłosz. Dzisiaj będziemy grać w Idle Miner Tycoon, więc zaczynajmy tylko. Ała, ała, moje uszy. Mam na całą petę zgłośnione słuchawki i telefon. I ała, moje uszy. No dobra, to zbierzmy razy dwa i tak, nie było mnie przez dzień i 6 godzin. I odcinek się nazywa Mamy już AE Jupi. Więc tak, wczoraj, czy, nie, no, wczoraj, ała, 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 moje uszy. O, moje uszy. Zamiast ściszyć, to sobie podgłośniłem. No, wczoraj miałem nagrać, ale nagrałem dwie części Urbexu i przepraszam, napisałem dubowanego, ale mi się po prostu źle napisało. No i tego, już byłem tam zmęczony, bo to wstawiałem o 20, prawie o 21, no i byłem trochę zmęczony, więc no, tak bywa. Naciskam krzyżyk. A ja nie chcę tego zainstalować. Do widzenia mi z tym, żegnam pana. Tak, jestem w słuchawkach. Jupi. No nie. Nie wierzę, serio, na odcinku. 10 lat później. No więc wpadłem sobie dzisiaj na pomysł, żeby nagrać. Znaczy wczoraj chciałem już nagrać Idle Miner Tycoon z słuchawkami, ale tak bywało, więc to tylko możesz przypisać kierowników, gdy tylko twój pierwszy szyb osiągnie. Piąty poziom. Super. Czekajcie. Mam taki fajny guziczek. A fajna muza. Szkoda, że nie słyszycie. Wyglądam, jakbym miał downa, ale XD. No taka fajna muza, kurde, wczułem się. Tu, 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 tu. O, 100%. Dobrze, zbierz razy dwa. O nie, au, au. O, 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 znowu zrobiłem ten błąd. Dobrze, to może miejmy tak leciutko. A na razie nie, jak będą reklamy, to będę robił ściszać, a jak będzie ta muzyczka fajna. Dobra, dobrze.
O, fajna muza. What? Ej, właśnie, bo się serwer zmienił. Serwa zmienili, nie wiem, czy wiecie. Znaczy, nie ma tej zielonej strzałeczki, tylko jest teraz taka. Jak widzicie i to są nowe prezenty, jakaś tam data 14. I tutaj też można zbierać te prezenty, więc dostajecie później to i później te walizki i tak dalej. 14 dni, czyli 2 tygodnie, dobrze. To jakiś prezent. Nie, nie będę nic kupywał. Tutaj jak widać jest mapka i tutaj jakieś kopanie, coś takiego. No, tutaj można przypisać kierowników do czegoś. Nie wiem, później będę sobie to sprawdzał, teraz mi się nie chce. Dobra, to wbijmy na tą kopalnię i poczekajmy. Czekajcie, ja zgłośnię, bo taka fajna muza jest. Na całą petę! Znaczy wiecie, do końca, dopóki się tego... Patrzcie, nie mogę już dalej przesunąć. Nie mogę dalej przesunąć, ale fajna muza jest. Nie, muszę ściszyć. Dobra. Dobra, teraz biorę 8 dni mnie nie było i 5 godzin. Mówię strajk. A teraz patrzcie, bo powinienem poczekać kilka tam sekund, czy coś takiego, aż się pokaże tutaj krzyżyk, a kliknę na wyjście z gry i patrzcie, co się stanie. Wow. Dobra, to wchodzimy na kopalnię robinków. Kopalnia diamentów. Dobra, później jest. O, fajna muza. Znaczy wiecie, nie, że ja się bawię słuchawkami, czy coś takiego, czy się chwalę, ale muza mi się spodobała. Czekajcie. Chociaż wcześniej grałem na laptopie i po prostu na laptopie sprawdzałem, czy te słuchawki działają, a na telefonie nie i po prostu nie pamiętam jak, bo przez kilka dni nie grałem, nie, to nie pamiętam jak się, czy ten, jak się wchodzi w grę, to od razu jest muza, nie? To wyszłem z gry i włączyłem live'a tego, Pop nagrywa z No wiecie z kim, kurde, pewnie go znacie, no. Chociaż, no nie chcę przeklnąć, ale po prostu live może tutaj miałem powiadomienie, nie, tutaj miałem powiadomienie. No i ja sobie to powiadomienie włączyłem tam na live, kliknąłem wkurwionego. Tak. I po prostu sprawdziłem, czy działa i po prostu jego głos słyszałem, jak miałem słuchawki na całość zgłośnioną, więc no. No więc przepraszam za przekleństwo, ale no. Go włączyłem akurat. No więc mamy już AE. Jej. Nie no dobra, taka chwila ciszy XD. Hehehe. No więc dopiero co przyszedłem do domu. No. A, zapomniałem tego robić. O ja. Ach. No to sobie jeszcze raz powbijamy w te kopalnie, nie? Bo ja zapomniałem tego poklikać, nie? Normalnie. O. No klikaj się tam. Użyj klikacza. Dobrze. Wbijamy. Czekajcie, bo mi ta muzyka trochę wkurza. Dobra, tak może być. Czekajcie, mam do was pytanie. Może... No. Kurde, ktoś do mnie dzwoni, no nie. Oby to nie ktoś po mnie. Żegnam. Żegnam, powiedziałem. O, jaka ta muzyka była. Niefajna. Nie, że obrażam reklamę gry czy coś takiego, ale niektóre muzyki mi się nie podobają. I tyle.
X. No nie dzwońcie do mnie! Kurczę. Kurczaczki, no. Dzwonią do mnie, no. Jeszcze raz ten ktoś tam zadzwoni do mnie, to zrobię cięcie i zobaczę, kto to, dobra? Dobra. Czekajcie, bo się skupiłem w klikaczu. Dobrze, teraz tylko kopalnia złota i... Czekajcie, ile nagrywam? Już 10 minut! Wow! A przed chwilą było 3. No to jeszcze mi w telefon dzwonią. Znaczy mojej mamy. Nie. Moja ma fajny dzwonek w telefonie. X, oby nie było słychać. No nie, nie wierzę, nie. Zbierz razy 2, ale... Nie, o no nie, no proszę, wyłącz. Weź ten palec. No nie wierzę, pokazał mi palec, nie, na nagraniu, no nie wierzę. Kurde, fajna gra, szybko się ulepsza, co nie? Chciałem tam mieszkać. Witamy w Ulepszolandii. No. I tyle. No, witamy w Ulepszolandii. Dobrze, zbierz. Nie, mój telefon za chwilkę się wyłączy. Tylko nie to. Muszę się znowu na odcinku przenieść do mojego tapczanu, ponieważ tam mam... No to mi nie pokazało, czy mam 15% czy nie. Ta ładowarka... Znaczy, wiecie, to wszystko z tym telefonem jest tak nie tak, nie, bo on jeszcze trochę psuje, ale dobra, co tam. No weź się ogarnij. Dobrze. Aha, i teraz muszę se siedzieć na ziemi, nie, bo po co, nie? Po co siedzieć na biurku, nie? Znaczy na krześle, nie? Po co? Po co siedzieć na krześle, nie? Po co? Po co? Po co? Lepiej siedzieć na podłodze, nie? No, więc lepiej siedzieć na podłodze. Coś się ścina przez ładowarkę. Przepraszam. Dobrze. To ja klikam. Używam klikacza, czyli palca.
Jak to mówił Paweł, użyj klamki. Hehe. Dawno Bladeusza nie oglądałem. No kurde, co się ścięło? Ej, ścina się przez tą ładowarkę, naprawdę przepraszam za lagi. 13 minut nagrywania, to ja za chwilkę zakończę, minutka i kończę, bo widać, że już ta ładowarka, ten telefon nie daje rady z ładowarką, bo jest tak, że to się wszystko tnie i w ogóle ten telefon już jest trochę zbity przeze mnie i przez moją mamę. Bo to było tak, że zanim dostałem ten telefon od mojej mamy, to moja mama miała już go zbitego, bo jak wsiadała do auta, to jej spadł w aucie i uderzyła go drzwiami od auta. No i ja dostałem zbity, żeby tak po prostu, żeby dzwonił, a później kolega do mnie przyszedł, ja miałem wcześniej nagrany filmik, tak bez powodu i kolega mi go stawi, tak sobie teraz nagrywam, nie? Chociaż teraz muszę szanować ten telefon, bo naprawdę nie chcę go po prostu, za przeproszeniem, no, znaczy nie za przeproszeniem, po prostu nie chcę go rozwalić, bo jakbym go rozwalił tak całkowicie, to żegnam YouTube'a. No. Więc tutaj się kliknę X. No i co tam jeszcze tu powiedzieć? Dobrze, to ja kończę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie ten kanał i znowu się coś ścięło. Jeśli dacie suba, to jutro pod poduszką znajdziecie 5 zł. Strzałka i narka!